Kurde, jadę na Martin, tutaj dojeżdżam. Patrzcie, ile tu jest w ogóle śniegu od groma. Ale ja pamiętam tą drogę, ja już tutaj nie jeździłem z 20 lat ponad. No. Jak wcześniej, początki mojej kariery jeździłem na Rumunię. W takiej firmie z Wodzisławia, z Poltrans, Waftrans, to się tam nazywało, co tam mieli bracia, tata. No to jeździłem tędy właśnie. I ta droga się nic nie zmieniła dalej, taka kurde kręta, ciasna, mnóstwo ciężarówek, kolejny. Naprawdę jest tutaj tak się jedzie stresująco. Zapomniałem, te kolejny najbardziej wyrzucają na te ciężarówki. Ale mniejsza z tym, tylko właśnie mnie tu zastanawia ta pogoda. Patrzcie, ile tu jest śniegu. Ja jestem w szoku. Nigdzie śniega nie ma, a tutaj... Nie wiem, czy jesteśmy tak wysoko, czy co? A dzisiaj ma sypać, więc fajnie by było to przejechać z powrotem jeszcze. Bo jak dopadnie nas tu śnieżyca, to ja tego nie widzę. Ale tu fajne parkingi, patrzcie, w lesie. No kurde, tu by była pauza fajna, nie? Podoba mi się taki parking. Kurde, jeszcze takie te drzewa ośnieżone, jak to tu wygląda pięknie. No nic, będziemy widzieć, tam mamy jeszcze 2 godziny do klienta. Czyli od klienta tu 2 godzinki. No zobaczymy. No, pomału dojeżdżamy. Kurde, ciężka ta noc. A jestem tutaj przy samych szachach, jak granica na Węgry szachy. I tu w lewo odbiłem i teraz jadę takimi wioskami. Patrz, jaka tu jest droga. Te góry, tam tu są takie pola, łąki. Pierwsze, co mi się tu skojarzyło, to z grą Gran Turismo. Też tam takie parę takich torów było wyścigowych. I to właśnie taki klimat mi tutaj to robi. Pusta droga, jedna ciężarówka gdzieś tam z przodu. Zero domów. Tam jakieś miasteczko przejechałem trochę większe i wyjeżdża się parę domów na obrzeżach i później pustki. Masakra. No tutaj nie byłem w tych rejonach, nie kojarzę tego. Szachy okej, na szachy jeździłem dużo, ale też już dawno zapomniałem. Ale tu jak się w lewo już odbije, to tu mnie nie było. Interesujące. Patrz, jakieś parę aut przejedzie i pusto. Fajnie. Dobrze, dojeżdżamy. Gdzieś tutaj będziemy kręcić. Jakieś wioski, wioseczki, miasteczka. No ale tam mówię, tam w większości to się wjeżdża o takie parę domków. A tu jest taki klimat już węgierski, taki biedniejszy, takie... No czuć, że to nie jest ta Słowacja tam przy Budapeszcie, przy Bratysławie, to jest to taki To jest taka... W ogóle Słowacja chyba taka wygląda, mimo że euro przyjęli, to ona tak, nie wiem, Czesi chyba są bardziej rozwinięci. Może się mylę, ale tu są takie dziury, no tak rozwalone drogi. Naprawdę, tylko te główne drogi jeszcze są jakoś w miarę, ale ta reszta to jest... Pożal się Boże. Cisną tu, siedzi mi na tyłku kierowca, gdzie tu takie mandaty są srogie. O, patrzcie, widzicie, wyjeżdża się z tej wioski i znowu taka potężna przestrzeń, te góry tam gdzieś w tle. Fajnie, to takie miejsca mi się podobają. Mandaty to są wysokie, a ten mi siedzi tak na dupie, tak mnie go... Jadę tutaj szybko, no ale... W mieście wjeżdżam te 52, staram się trzymać. Ale ma węgierska sieć się przełączyła. Bo tu jestem to są Węgry już tutaj, nie? Jestem przy samej granicy. Jadę wzdłuż granicy właśnie. Jak się na dół na szachy, to w lewo. O. To są nawet nazwy miejscowości po słowacku i po węgiersku. O, zwolniłem, a ten już mi siedzi znowu na... Nawet nie wiem, co mu to dało, że ja przyspieszę przez to. No chyba nie. Co to jest sklep? To jest takie te sklepy właśnie takie stare, no. Mało jest. No normalne takie jak u nas kiedyś były te sklepy takie na wioskach, że jeszcze pani siedzi za ladą i ona wszystko podaje. Nie wiem, jak tam, skąd oglądacie, czy u was takie sklepy jeszcze są, bo na Śląsku to już takich nie ma. Wszystko samoobsługi. Jakieś żabki, nie żabki, pani siedzi tylko przy kasie i tyle. Ale wiem, że gdzieś tam kiedyś jechałem z Wojtkiem chyba, z tym fotografem pozytywnym. No to gdzieś tam jechaliśmy na Karpacz i tam żeśmy też chcieli kupić bułkę i kiełbasę. No to tylko takie sklepiki, że pani tam siedziała i słucham i się mówi, co się chce. No ja już, to... Ja mówię, no na Śląsku już takich sklepów nie ma, nie? To już jest... A jeszcze tam, w Pieninach też tak było, no. O, jak mnie wyprzedza, patrzcie, tu jest autobus. Się mu śpieszy. No, jeszcze mi lusterko uwali, idiota. Czysty baran. Tak się mu śpieszy.
Tak, on pojedzie w prawo, a ja jadę w lewo. <laughs> Tak ryzykowo. A my jedziemy gdzieś tu. I tu już blisko. Tam jedzie jakiś bus za nami. Kto wie, czy to nie jedzie z oknami. Okniarz. Ale ta przestrzeń, no po prostu... Szkoda, te szyby brudne, ale przyjedziemy, umyjemy tego strupa. Mam nadzieję, że pogoda będzie dopisywała, że zanim dojedziemy do Italii, czy gdzie to? Jeszcze w sumie nie wiem, czy jedziemy na Italię. Może się okazać, że jedziemy na Francję. <clears throat> O, to wychodzi na to, że to jest na tej drodze. 3 km i to tutaj będziemy na miejscu. Nareszcie, powiem wam, nareszcie. Wyjdzie 5 godzin 15 minut, no to gdzieś ujedziemy. Nie wiem, bo to w nocy to się śmigało, w dzień to będziemy jechać tutaj przepisowo. I mam nadzieję, że dojedziemy gdzieś tu pod Martin, coś tam te rejony. Taki plan. A chyba trzeba było z 45 zrobić. No patrzcie, no. Słowacja nie jest dużym krajem, ale tu chyba dużo ludzi też nie mieszka. Oni chyba są zagęszczeni większość tam w tych... Tam albo na Bratysławie, albo z drugiej strony. Tam jest Poprad, czy coś tam jeszcze. I jeszcze tam dalej, nie? No to takie główne chyba ten... miasta. Reszta to tu pustki. O, 16 ton, nie? Ja w nawigacji, jak ja wjeżdżam tu na Słowację czy na Czechy, to ustawiam 10 ton. No i tam 3,8 metra wysokość. Ale ustawiam 10 ton właśnie przez te mostki, nie? Bo jakbym miał ustawione jak na zachodzie 40 ton, no to mnie tu nigdzie nawigacja nie poprowadzi, nie? Wszędzie będzie kombinować jakieś objazdy przez pola, łąki, lasy, bo... No bo się nie da. Tu trzeba tak robić, oni to tak dziwnie mają, że to jakieś takie dziwne oznakowania. Nie za bardzo rozumiem, o co tu chodzi, ale no tu wszyscy jeżdżą. 1,5 kilometra. Ciekawe, jak to tam będzie wyglądać. Czy to jest budowa, czy to jest jakiś magazyn. Oby to był jakiś może magazyn, bo kurde, jeszcze z tym gościem nie gadałem, że ja tu będę. Nie chciałem dzwonić, może teraz, teraz już jak będziemy na miejscu, to będziemy gdybać. Wezmę telefon, będę tam dzwonił. Żeby przyjechał. No, bo gdzieś to tu musi być. To jest stacja. Stacja paliw. Taka dziwna. No i tu gdzieś tu.
Żebym tego nie przejechał. A tu nie wiem, czy to nie jest to hala. Tutaj to będzie. Tam są chyba okna, jak dobrze widzę. No dobrze, że przyczepy nie brałem. No, tu z przyczepą ciężko miał powykręcać, no pewnie by się dało. A nie, to jest chyba jakiś ten, jakaś firma, to może tu wózko. Jest, są stojaki. Pewnie będę musiał pozabierać. Jeszcze śnieg. Dobra, ja się tu spróbuję rozejrzeć, co, jak, gdzie, kiedy, po co, na co, komu. Nie, dobrze, tej przyczepy nie brałem. Kurde, bo tu bym musiał kombinować manewry. Nie wiem, czy to tu nie będzie zrzucane. Dobra, idę tam się popytać, co i jak. No i co? Nie wiem, czy tu będziemy to rozładowywać, to bym się tu wcofał. For win. A który to jest czynne? Nie ma. A jest tutaj ktoś, dobra, idę tam. Dobra, wszystko wiadomo, tu się cofniemy. Ale tu jest stojaków, ja nie wiem, czy te stojaki do zabierania, czy nie. Nic nie mówił. Ja jeszcze tutaj podcofnę, bo ja nie widzę tamtego. Tam był słup, latarnia. Nie chciałbym w niego wjechać. To jest latarnia. Dobra, tam to poukładamy i gotowe. No i dobra, i tak to zrzucamy. Bierzemy się do roboty. Atakujemy. A, skontaktuj się z serwisem. Niska pojemność akumulatora. Mam nadzieję, że odpalisz po całych rozładunkach i po nocy. Oby.
Dobra, zobaczmy, czy odpali. No pali. Niepotrzebna panika. Pauza zrobiona. No. Dobra, jedziemy. 3:40 mi zostało. 7. Ale myślałem, że dojadę może gdzieś pod Bielsko, czy tam gdzieś, znaczy pod Bielsko, tam chodzi mi o Zwardoń, o. Gdzieś tam mosty, no lepiej. No, powiem z przyczepą, nie wiem, czy bym tu wykręcił. No, bym tu tak miał z przyczepą, bo to ciężko by było. Dobrze, że tej przyczepy nie mam, kurde. Dobra, jademy. Jedziemy! Gdzie staniemy? Nie wiem, 3:40, tak mówię, nie chcę ruszyć dychy, bo nie wiem, jak to będzie z tym weekendem, jeśli to będą Włochy i będzie się jechało tam na dół przez te Roseto, to ja bym chciał tam se podjechać na, wiadomo, na weekend. No a jakby był wyjazd opóźniony gdzieś tam w piątek, bo tak się też zdarza, No to żeby te dwie dychy mieć, nie? Żeby, bo tam jest jedna dycha na ten parking przy tej rzeczce, co tam sobie staje często. No i stamtąd znowu jest co dymać, żeby tam dolecieć, tą dyszkę drugą warto mieć do świętego spokoju, więc no taki jest plan, żeby nie ruszyć tej żadnej dychy niepotrzebnie. Tak mówię, no nie potrzebuję, no bo co mi to da, że ja dzisiaj dychę zużyję, jak jutro tylko do tego serwisu musimy podjechać, więc jedziemy jakieś 3 godziny, możemy sobie ujechać. No, chyba że będzie jakiś fajny parking z jakimś fajnym widoczkiem czy coś, to sobie staniemy po 2 godzinach na przykład, tak żeby tam jutro na strzała już dolecieć. Jutro mamy serwis na 7 rano chyba, tak? Na 7 rano, no. No. To fajnie by było o 4, żeby ruszyć. O. Zobaczymy. Pędzimy. Co oglądajcie tu. Pokażę wam widoczki, jakie będą po drodze, bo tu chyba będzie ładnie.
No i co, dojechaliśmy aż do mostów. Kurde, powiem wam, gdzie 8:32 mam. Tu wyjechałem z firmy, dojechałem tam na szachy, za szachy, bo to w szachach odbijaliśmy w lewo jeszcze jakieś 20 km. Rozładunek, tu żeśmy wrócili i to się zmieścimy w 9 godzinach, no po prostu fantastic. To ile tam zostało? No ponad około 100 km mi zostanie do serwisu na jutro. No jak o czwartej ruszę, to i tak będę koło przed szóstą. Idealnie. Idealnie. Tu sobie staniemy na tych szachach, tak jak mówiłem. Mogłem jeszcze, myślałem, mogłem jechać, bo tam kilometrowo nie wychodziło za dużej różnicy. Tu będzie robił rozpoczęcie. Nie wychodziło za dużej różnicy w tym. Czy bym tam przez Bielsko pojechał, czy jak. I myślałem jeszcze, że może przez dom przejadę.
Co tu się dzieje? Aha, to jest rondo. Że przez dom przejadę, ale no musiałbym dychę ruszyć. Byłbym w stanie podjechać pod dom, się wypauzować. Tyle, że kurde, tutaj jak będę w tym aucie, to może będzie to ogrzewanie chodziło, ale co jakiś czas go jeszcze przepalę, nie? Żeby on mi, kurde, jak wyjdzie mi komunikat, żeby go odpalić, no to ja tu będę. A tam jakbym go zostawił na cały dzień, no bo to jutro dopiero o 4 rano, no to mogłoby być nieciekawie. Ten też tu robi rozpoczęcie. No ja muszę jakiś parking, tu jest chyba parking na tych mostach, z tego co kojarzyłem. Więc my sobie tam zrobimy tam już w ogóle pauzę. To był taki parking, mi się wydaje. Kiedyś tu się przejeżdżało, przez tu tak dziwnie stoją. Już tu zawsze był ten terminal, nie? Z tego co kojarzę. No dawno mnie też tu nie było. Jest po lewej, a po prawej nie ma. Też powinien być. Tu chyba jest w prawo parking. No. Parking tir. Mam nadzieję, że to nie jest płatne ani nic. No i tu sobie staniemy. W jakimś ciekawym miejscu bym se stanął, przyparkował. Ale to jest kocioł. Nie wiem, czy tam dalej sobie stanąć. Czy tu trzeba stanąć? Ja nie wiem. Ja bym sobie tam dalej stanął, ale nie wiem, czy tam się da. Czy tu nie trzeba będzie się wcofać. Tu se podjadę koło niego. Tu jest jakiś parking. Tu kiedyś była jakaś karczma. Tu jest też parking po lewej, po prawej, wszędzie. Gdzie by tu, gdzie tylko. Nie wiem, gdzie se tu stanąć. Czy tu, czy tu? Tu sobie stanąłem. Mam tutaj swoją przestrzeń, swój azyl, żeby nie stać między ciężarówkami wszystkimi. No i bajka. Dobra, tu stoimy. Pausen machen.